A tu wiesz, las był, patrz, i wyciął ktoś. Ile tu by było grzybów? Ale to muchomory trzeba było.
Czego ten kij jest dobry?
No bo tak o. Patrz, gałązkę sobie podniosę.
Aha.
No. No jak ktoś tam się schyla. I wtedy widać, jak słonisz. O! Wada chodzenia z kawą po lesie. Trochę liści, trochę igieł. No ale to w czym to przeszkadza? To naturalny będzie smak. Dobra, zanosimy, idziemy tam sobie pochodzić. Wcześniej przyjechaliśmy, to mamy czas. Coś to już nie spada. Był borowik albo coś tu rzucił. To ja tak robię, jak znajdę to korzeń albo coś, to wyrzucam dalej. Łypię się za głowę.
A jest tam coś? <laughs>
Nie ma nic. Piękne muchomorki. Halo, oddajemy naczynia, bo idziemy dalej.